Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Jak dobrze wiecie, kilka dni temu obiegła polskie społeczeństwo World of Warships informacja o nowym polskim okręcie. Tak jest, chodzi oczywiście o błyskawicę 44, czyli przeniesienie naszej popularnej błyskotki na tier wyżej, na ósmy, znaczy przeniesienie, dodanie nowego okrętu. No właśnie, sporo się w nim zmienia. Najprawdopodobniej już widzieliście dosyć sporo materiałów na ten temat, jest taka szansa, ale ja zapraszam Was dzisiaj na troszkę inny materiał. Na starcie powiemy kilka słów, oczywiście standardowo o tym okręcie, ale na taki materiał w stylu porównania. Weźmiemy sobie na jednej stronie ekranu nową błyskawicę i porównamy ją do starej błyskawicy, no sprawdzając, co wypada lepiej. Oczywiście jest to ósmy tier versus siódmy, ale może, no właśnie, gdzieś są spójności, gdzieś są rozbieżności. Zobaczymy. Zapraszam na ten materiał. Ubersreik, kanał od gracza dla graczy. I jeszcze na początku, zanim przejdziemy do dzielonego ekranu, zapraszam na krótki opis, czyli słynny polski niszczyciel, który brał udział w wielu operacjach. Błyskawica po przezbrojeniu będzie posiadała 8 dział kaliber 102 mm, wyposażonych tylko w pociski przeciwpancerne. Szybkie przeładowanie dają duże uszkodzenia okrętom na minutę, ulepszone kąty rykoszetów, no jednym słowem torpedy podobne do Olanda. I jak w oryginale błyskawica ma wysoką prędkość maksymalną, a zmiany polepszają jej manewrowość i kamuflaż. Posiada także pokaźną baterię sprzętu eksploatacyjnego, grupa naprawcza, awaryjna moc silnika, sonda hydroakustyczna 5-kilometrowa, ale nie ma wytwornicy dymu. Jest wyposażona najlepiej do atakowania. No właśnie, i zobaczymy, jak to będzie działało. Mamy tutaj też kilka słów opisu, że błyskawica jest niezrównanym okrętem do walki w zwarciu. Działa mają niski zasięg, słabą balistykę. Tutaj też po tej prędkości widać, że będzie to taka duża parabola. Używajcie prędkości, kamuflażu, by rozpocząć walkę w warunkach zaskoczenia. Zadajcie uszkodzenia, oderwijcie się przeciwnika i użyjcie grupy naprawczej, aby się naprawić. Oczywiście tu już przejdziemy zaraz do statystyk, ale mniej więcej wstępny opis błyskawicy zapowiada się interesująco. Zmienia się to, że nie będzie wytwornicy dymu, ale no właśnie, to nie jest konieczne, bo jeżeli jesteśmy graczami, którzy przeszli przez europejską linię, to na pewno graliście przecież na początku niszczycielami w drodze do Halanda, a tam dymu nie było, między innymi Olandem na ósmym tierze, wspomnianym tutaj wcześniej. Ok.
Przejdźmy w takim razie do porównań obu okrętów. I jesteśmy, moi drodzy, po lewej stronie devblog i dane z devbloga, które tutaj nam Dark Havoc przetłumaczył, a potem mamy po prawej stronie dane z Global Wiki, gdzie wyciągniemy sobie najważniejsze rzeczy, te, które interesują zawsze graczy i dzięki temu tutaj będziemy mieli, prawda, dane, różnice pomiędzy 8 a 7 tierem. 8 po lewej, jeszcze raz mówię, 7 po prawej. 18 500 punkty wytrzymałości, 15 500 wcześniej było, czyli 3000 rośnie nam całe punkty wytrzymałości. Opancerzenie do 19 mm. Tutaj według danych między 7 a 16 mamy, więc tak, AP Armor, Hit Points, tak, więc wzrośnie nam troszkę opancerzenie. Bateria główna tutaj 4 podwójne 102, tutaj mieliśmy 3 podwójne i jedną pojedynczą 120. Zasięg ognia 10,3, tutaj zasięg ognia 12, tutaj proszę jest, żeby nie było. Maksymalne uszkodzenia tutaj mamy tylko przeciwpancerne 2000, tutaj mieliśmy jeszcze do tego haeki, więc z haeków uszkodzenia wynosiły 1700 z prawdopodobieństwem podpalenia 8%, a APki, czyli przeciwpancerne pociski 2200, prędkość wylotowa 811, tutaj mieliśmy 900 metrów na sekundę prędkości wylotowej. Dzięki temu no, ta parabola była płaska, a tutaj będzie jeszcze troszkę bardziej zwiększona, czyli takie do góry lecące te pociski, przerzucające, można powiedzieć, przeszkody terenowe, wyspy, czytaj. Czas przeładowania 4 sekundy, tutaj mamy 6 sekund, no mniejszy kaliber, czas obrotu 180 stopni 10 sekund, identyczny, tutaj jest 18, przepraszam. Maksymalny rozrzut 92 metry przy Sigmie 2.0, tutaj 105 metrów, ale to jest, mi się wydaje, ten sam będzie poziom też 2.0, a więc nie będzie tutaj aż takich różnic. Bomby głębinowe do obrony przeciwko podwodniakom, tutaj nie ma tego podanego. Wyrzutnie torpedowe, proszę bardzo, tutaj mamy wyrzutnie torpedowe, dwie potrójne 533, tutaj mamy też dwie potrójne 533, przeładowanie 70 sekund, tutaj przeładowanie nam wzrasta do 100 sekund, przy obrocie 25 stopni. Czy jest obrót tutaj? 25 stopni, rotation 7,2 sekundy. To by było. Tak, taki sam obrót. Wykrywalność torped jest podana. Nie widzę, ale prędkość torped 76 rośnie nam O 20 węzłów prędkość torped. Kapitalna wiadomość, bym powiedział, dlatego że no, wolne torpedy to wiadomo łatwiejsze wykrycie. Te torpedy mogą być fajną zabawką na tej błyskawicy. Zasięg 10-kilometrowy to też sporo robi. Uszkodzenia 10 tysięcy. Tutaj uszkodzenia były większe, ale torpedy były wolniejsze, więc no powiem tak. Te torpedy mogą być fajną, zaczepną bronią, może nie główną, ale na pewno mogą sporo, sporo porobić, przede wszystkim przez ich prędkość. To, że tak powiem, prędkość taka w stylu Olandowa może tutaj naprawdę sporo dać. Obrona przeciwlotnicza. To jest akurat bardzo łatwo tutaj, powiedzmy w skrócie policzyć, bo te punkty i zasięgi, a także zobaczcie, że tutaj jest zwiększają nam się zasięgi, strefy działania i dzięki temu jednym słowem wiemy już na pewno, że ta obrona przeciwlotnicza będzie o wiele bardziej skuteczna na dystansie, prawda, krótkim, dalekim, od wcześniej okręt będzie mógł się już obronić, no to jest ósmy tier, już przeciwko ósmym lotniskowcom będziemy walczyli, a nawet i dziesiątkowym, jeżeli nas tak wrzuci, więc tutaj musi być to wzięte pod uwagę. Dodatkowo musicie brać też pod uwagę to, że nie mamy wytwornicy dymu na tym oto okręcie. Tak też to jest też bardzo istotne. Zobaczmy sobie jeszcze wykrywalność, manewrowość. Tutaj uciekło, tu gdzieś powinna być chyba spacja, mi się wydaje, ale maksymalna prędkość 39 węzłów, tak samo jak było. Promień skrętu 610, nic tam się nie zmienia. No i tutaj mamy czas przestawiania steru o wiele sprawniejszy, bo 4,5, tutaj było 5,8, więc przy sterze też nam grzebali. Wykrywalność z powierzchni 7,2, z powietrza 3 km. No i z dymu chyba raczej będzie prawie taka sama, jeżeli w ogóle będziemy z dymu, prawda, mogli strzelać. No ważne jest tutaj też to, że tu nie mamy podanych sprzętu eksploatacyjnego, możemy sobie jedynie zerknąć. Grupa naprawczo-ratunkowa, grupa naprawcza, to też jest istotne, więc będziemy mogli się uleczyć całkiem sporo, bo czas działania 14 sekund, no można to poprawić, tam, prawda, zdolnościami kapitańskimi, wydłużyć czas działania, skuteczność naprawy, więc idzie co nieco tutaj się naprawić. Awaryjna moc silnika, pamiętajcie, że ona daje tutaj 25%, więc w okolicach 49 węzłów będziecie mogli latać, jeżeli wrzucicie sobie jeszcze do tego flagę, długość czasu działania wydłużycie na przykład modułem, bądź, prawda, umiejętnością kapitana. To jest też przydatne. No i sonda hydroakustyczna, która naprawdę wykrywalność 5-kilometrowa dużo daje. To jest taka już wykrywalność, no może nie powiem na niemieckim poziomie, ale to tylko kilometr różnicy. Czas działania 100 sekund, więc idzie wpłynąć na granicę tego dymu, gdzie gdzieś może przeciwnik się ukrył, rozstrzelać go. No mamy pociski przeciwpancerne, więc trzeba będzie to brać pod uwagę. Interesująco wygląda ta nowa błyskawica. Rzeczywiście trzeba powiedzieć, że jest to okręt do szybkiego atakowania, do szybkiego, że tak powiem, zlikwidowania przeciwnika i odskoczenia. Może być problem właśnie, kiedy zostaniemy wykryci, bądź ktoś się na nas skupi, bo nie mamy tego dymu. Musimy zniknąć poza zasięg wykrywalności. A teraz policzmy sobie jeszcze zasięg wykrywalności. Mamy 7 i 2. To daje nam 1 i 4, kiedy użyjemy perku kapitańskiego, a także na ósemce, jak wiadomo, będzie już możliwość wykupienia kamuflażu w modułach, prawda, tam w sprzęcie. Więc no właśnie, to nam daje 5 i 8. To jest bardzo fajny kamuflaż, bo jest kilka niszczycieli poniżej tej granicy, przede wszystkim na przykład japońskie, ale jest spora grupa też niszczycieli w granicach, no właśnie, szóstki, więc na ósmym tierze 5 i 8 to jest dobra wykrywalność, a jeszcze dodajmy, że nasze hydro działa od 5 kilometra, więc te tylko 800 metrów będzie nas różniło, kiedy nas wykryją na przykład z dymu i znikną, no to my włączamy hydro i lecimy do przodu, bądź na przykład po strzale, bo też jest takie prawdopodobieństwo. No wiecie, o jakie sytuacje mi chodzi. Dobra, moi drodzy, w ten sposób zaprezentowałem Wam błyskawicę 2. Dwie wyrzutnie torped, 4, prawda, 4 wieże, podwójne 102. Sądzę, że może być to ciekawa alternatywa na ósmym tierze. Oby jak najrzadziej spotykać, prawda, dziesiątki i bawić się na przykład przeciwko dziewiątkom, przeciwko siódemkom, a najlepiej na równych tierach. I przede wszystkim sądzę, że może być to fajna alternatywa na ósmy tier, gdzie błyskawica na pewno z takim ustawieniem się znajdzie. Pytanie, czy taka, można powiedzieć, awangarda, że tak powiem, fantazja, żeby tylko dodawać błyskawicy pociski przeciwpancerne, Wam się podoba. No ja na przykład troszkę się zastanawiam nad tym, czy nie lepiej by było, gdyby to było w stylu Orkana. Dlatego, że tutaj już potrzebujemy, no właśnie, troszkę innego kapitana. No, ale dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Hej, hej!